Uważasz, że to absolutnie nie jest koniec Freak Fightów, jak wielu...
Uważam, że to nie jest do momentu, kiedy pojawi się jakieś nowe, ciekawe zestawienie albo osoba tego na przykład formatu, tego typu, kiedy pojawi się właśnie nowy jakiś rodzaj walki, nowy bohater wyjdzie i wiesz, i to jest na takiej zasadzie, że takie osoby na TikToku, wiesz, co 2 tygodnie masz nowego TikTokera, który w danym momencie się wybił i jest gorącym towarem do wzięcia do Freaków i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc wydaje mi się, że ten świat po prostu idzie w takim kierunku i gdzieś tam <laughs> ludzie mają to się podobnie. Wszyscy jesteśmy hipokrytami. Mówię, nie mówię, mówimy jako ludzie, mówię też ja, mówię też ty, każdy, każdy. Taki wiesz, ludzie lubią też się oszukiwać i tak dalej. Mają takie, nie no, Pudzian we freakach, gdzież to? Najgorszy na świecie, to jest upadek. Ale obejrzą. Zapłacą.
No tak.
Obejrzą. Więc jakby dokładają się do tego, więc gdzieś tam w tym wszystkim, i ponownie, ja teraz nie oceniam, nie mówię, to jest dobre, to jest złe. Mówię, że tak po prostu jest, to się dzieje. Więc ludzie to krytykują, ludzie to oplują, ale ludzie tym żyją, ludzie się tym jarają, ludzie za to zapłacą, ludzie to obejrzą. Mimo wszystko gdzieś tam niuanse są, ale pieniądze przekazane na konto też są. Więc jakby to się po prostu dzieje.